Ta, czaję.
Siema!
Siema.
Co tam?
Co tam słychać?
Dobrze. Jak wy streama oglądacie?
Nie.
Co?
Nie no, żartuję.
Co oglądamy?
Myślałem, że oglądacie to, co ja.
A co, a co oglądasz?
Nie.
Co oglądam? Izaka, jak gra w C S A.
Aha.
No. Co tam u was?
Nie lubię tej gry.
A w porządku.
Same siedzicie?
No, same. Nudzi nam się. Kupiłyśmy sobie pałki.
Pałki?
Pałki.
A ja kupiłem sobie Liptona.
Aha, fajnie. My mamy Tymbarka.
Nie no, świr... świruję tam, nie będziemy gadać, kto co kupił. Lepiej powiedz, skąd jesteś.
Ze Szczecina.
Ze Szczecina.
Tak?
No.
Ja też.
Tak?
Nie no, żartuję, już chciałem się...
No to nie żartuj sobie z nas.
Ja już chciałem ten, ściemę puścić i zobaczyć, czy się spotkamy.
No widzisz, taki jesteś, że nas chciałeś tu okłamać.
No, ale powiem ci, że Snapchata to bym przyjął od was chętnie.
No. Tak?
No.
No to czekaj. Piszesz ty swojego, czy ja swojego?
Obydwa będziemy tutaj normalnie mieli kontakt ze sobą.
Weź mi napisz.
Tak serio, jestem z Gdańska.
Dobra. Z Gdańska jesteś?
No.
No to w sumie też, Szczecin też prawie nad morzem.
No.
Pewnie, że tak. Można normalnie sobie pojechać na ten, na drinka z parasolką.
Wszyscy mieszkamy nad morzem.
No.
Dobra.
<laughs> Ej, dziewczyny, ile macie lat?
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden.
Obydwie?
No.
No.
Kurde, to jesteście dziewięć pięć roczniki.
Sześć.
A ja?
dziewięć sześć.
Jaki rocznik? Zgadnijcie.
Mm.
Dziewięć.
dwadzieścia dwa? dwadzieścia trzy? Lata masz?
dwadzieścia trzy.
O, widzisz?
dziewięć trzy rocznik. No.
No to, no, no dobra, okej.
Zobaczcie, czy moje zaproszenie doszło.
A właśnie, to podaj mi telefon.
To się to... O kurde, ale wpadł szczelina.
I co, tak same siedzicie bez facetów?
Jakich facetów?
No, nie mamy facetów.
Nie macie chłopaka?
Nie mamy.
Chłopa nie macie? Co ty gadasz?
No, po co nam, po co nam faceci, jak mamy siebie?
A czemu? A szukacie? A, a na przykład jak ten, jak jest akcja, no bo nie masz faceta, jak jest akcja, że...
A, a jak się nazywasz na snapie, bo dostałam miliard zaproszeń.
Kurwa.
Mateusz, słuchaj, a jak jest akcja, że swędzi cię dziura, to, to co, co wtedy robisz?
O kurwa.
Nic.
Drapie się.
<laughs> To nieźle. Co się stało?
Szukam twojej nazwy, wiesz, bo strasznie dużo zaproszeń do mnie przyszło.
To nie masz chłopa i co? Jak cię swędzi, to co wtedy?
No nic, drapię się i jadę dalej.
No to grubo.
No. Nie mogę cię znaleźć.
A co, tak dużo zaproszę?
No, trochę się nazbierało.
To nieźle.
To wpisz może Mateusz jeden dziewięć dziewięć trzy.
Yy.
A macie Instagramy?
Ty, ej!
Co?
A co tam z tyłu jest na twojej szafce?
Mateusz jeden.
To jest przycisk youtubera, ty!
A co to ma? Tak?
Nagrywasz nas.
Jak was nagrywam?
Nie wiem, streama jakiegoś robisz pewnie.
<laughs> No.
I co, myślisz, że tego przycisku nie widać, co?
Ale myślałem, że nie wiesz, co to jest, bo nie każda, nie każda dziewczyna wie.
A, widzisz, trafiłeś na taką, która wie.
Interesujesz się YouTube'em?
No, coś tam sobie oglądam, nie?
Kogo oglądasz?
No, na przykład Rafonixa, nie?
No i wszystko.
<laughs> Zostałeś wkręcony oficjalnie.
Ja
Siema,
Siema!
pierdolę.
kurwa!
<laughs>
Piąteczka, mordo łokieto!
Nie wierzę, gościu. Ja pierdolę.
To co? Siema, robimy, nie?
O chuj.
Wszystko było pod kontrolą normalnie. No, dobra, mordo, to leć dalej.
Na razie.
Pozdrawiam.
Idę stąd, kurwa, idę stąd. Gościu, co się dzieje? Kurwa mać. Ja pierdolę, kurwa. Co się dzieje, gościu? Na Omegle sobie siedzę. Siedzę sobie na Omegle. Gadam, kołuję Snapchaty. Kołuję Snapchaty. I zostałem wkręcony bez mydła. Zostałem wkręcony bez mydła. Ej, kurwa. <laughs> Dobra wkręta, bez kitu piona, nie? Dobra wkręta, w chuj. Ale dym, ale dym. Chłopie, aż muszę, kurwa, Milky Way'a na ząb zarzucić. Aż muszę Milky Way'a zarzucić na ząb. Kurwa, głupio mi, ty. No głupio mi. Przycisk YouTube'a. Kurwa mać. Możecie za tą akcję zostawić łapkę w górę i kliknąć suba, może... Może nie wiem, może komuś takie streamy zaczynają się podobać w końcu, co? Nadal się nie przekonaliście do Rafonixa, że to dobry facet jest ten Rafonix. A.